Mu, z tej strony CielaK i witam was bardzo serdecznie na tym odcinku z gry Roblox na moim kanale. I dzisiaj sobie, jak widzieliście, kupiłem sobie taniec taki fajny za 50 Robux, ale dobra. Jesteśmy na świątecznym update'cie z Murder Mystery, jak widzicie też. I to nie będzie po prostu zwykła gra, że ja sobie ten gram, że sobie ginę, a wy będziecie mieć bekę. Nie, nie, nie. Ja w dzisiejszym odcinku będę znów opowiadał, dlaczego tak krótko, tak późno wlatują filmy, czyli że po miesiącu albo po półtora miesiąca wlatuje film. Tak, i dzisiaj będę opowiadał, dlaczego tak to jest. Więc oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, bo o tym też będę rozmawiać. O subskrypcjach. No i co? Ja staram się nie wycinać zbyt dużo filmu, no i co? No i będziemy lecieć z tym odcinkiem. Okej, czas zacząć od tego, dlaczego filmy nie wyskakują codziennie, czy tam nawet dwa razy w tygodniu. Otóż ostatnio mówiłem o tym, że żeby robić filmy, potrzebuję mieć czas właśnie wolny, przeznaczony właśnie na robieniu filmów. Dzisiaj jest 25 grudzień, czyli Boże Narodzenie, jak to robię. Jak to wrzucę, będzie już po świętach, ale przed Sylwestrem. Więc tak. I dlaczego wrzucam? Mało. Tu może być rzeczywiście ten problem z czasem, bo nie mam za dużo czasu. Mam nawet jak myślę, nawet jak uważam, że mam ten czas, że mogę sobie w spokoju zrobić film na YouTube z Roblox albo Brawl Stars i mogę sobie go zedytować, mogę sobie go wrzucić na YouTube, to okazuje się, że nawet jak mam ten wolny czas, to i tak nie mogę go robić, bo nagle Muszę mieć inne rzeczy do roboty, coś tamtego, jakieś pomaganie i tak dalej. Bo jak wiecie, nie mieszkam sam w domu, niestety. O, konie znikają. Nie mieszkam sam w domu, tylko mieszkam niestety z całą rodzinką. Prawie całą rodzinką. I no i właśnie dlatego jest różnie, dlatego przeważnie ja muszę robić dużo rzeczy. I tak to potem wygląda. No. <clears throat> Dlatego właśnie, <clears throat> przepraszam, mam mało czasu na nagrywanie. Filmy wrzucam rzadko, właśnie miesiąc, dwa, co miesiąc wrzucam. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda właśnie z nowymi filmami. GG. No. Dlatego niestety, dlatego przykro mi, że musicie długo czekać, chociaż widząc moje filmy, to i tak nie czekacie na moje filmy, bo te wyświetlenia to bardzo dużo mówią. Ale dobra, przejdźmy do numeru 2. Numer 2. O, jestem szeryf, ale dobra, nieważne. Numer 2 to chciałbym porozmawiać na temat subskrypcji właśnie, jak to wspominałem przy mówieniu, żebyście zostawili subskrypcję, bo ona jest ważna i ona naprawdę nic nie kosztuje, ona nic nie kosztuje, jest warta 0 zł, 0 dolarów, 0 euro i 0 funtów, czy tam jest i innych właśnie tam walut, typu jakieś hrywny, jeny japońskie i tak dalej, czy tam chińskie, ale dobra. Jeśli chodzi o to, kto ogląda moje filmy z subskrypcją, jaki jest procent osób oglądających moje filmy mając subskrypcję, no to powiem wam, jest praktycznie zerowa. Bo procent osób oglądających moje filmy ze subem to wynosi, uwaga, tyle. Tutaj macie ile osób. Prawie 100% osób ogląda bez suba. Prawie 100%. To się mogę powiedzieć, że 100%. Że całe 100%. Ale no.
Ja rozumiem, że musicie czekać te miesiąc, półtora miesiąca. No ale bez przesady, żeby na początku miał jakieś 50, 60 subów. To znaczy wyświetleń, żeby miał dużo subskrypcji, wyświetleń. Dostawał dużo subów, ale to akurat z shortów. Ale żeby teraz mieć tylko dwa wyświetlenia i jedną łapkę w górę, tylko ta łapka w górę jest moja i jedno wyświetlenie też jest moje, albo dwie łapki w górę. Shorty, które też się już nie wbijają, bo mają po 10, zawsze miałem ponad 100. To ja tego nie rozumiem. Ja ostatnio chciałem wbić 700 subskrypcji, tam na powiedzmy, że do końca roku szkolnego tego roku. Właśnie. I was prosiłem o to. Nie zrobiliście. Nie udało się niestety. 700 do moich urodzin też się nie udało. Do końca wakacji też się nie udało. Teraz kończy się rok 2024. I jak teraz nie wbijemy 700 subskrypcji, to ja nie wiem. Mam około 690. Brakuje mi około 10, 11 może. Nie no, tutaj wyświetlę wam, ile mam subskrypcji. To nie jest dużo, naprawdę, to nie jest dużo, żeby mieć 700. To nie jest dużo, żeby mieć 750 chociażby. Dużo nie brakuje. Dlatego proszę cię, każda morda, osoba, która to ogląda, czyli całe dwie, nie upewnij się, typie, osobo, że masz tą subskrypcję. Bo jeśli nie masz, to kliknij ją, bo ci nic nie kosztuje, to jest jeden klik. Jeden normalny klik. Tyle. Nie musisz płacić 100 zł za subskrypcję, bo to nie jest tam TikTok czy tam inne jakieś tam social media. Tutaj są darmowe. Więc zachęcam do subskrypcji tego kanału, bo naprawdę warto. A obiecuję ci, wam wszystkim, że w 2025 roku będą już wlatywały przynajmniej raz na tydzień. Raz na tydzień albo raz na 2 tygodnie będą wlatywać filmy. Ja ci to obiecuję, wam wszystkim. Dlatego subskrybujcie, proszę.
No cóż, moi widzowie, co ja mogę powiedzieć? To jest trochę smutne, bardzo w sumie, a nie trochę. I też prawdziwe, że nie mogę mieć jeszcze 1000 subów na YouTubie. 2 lata kanał prowadzę, mam 2 lata od 2022 roku. I nie mam jeszcze 1000 subów. A wiecie, że tak bardzo się staram. Czemu na Dziwne, że na TikToku się mogłem wybić, żeby mieć 1000 obserwacji na TikToku. Ale dobra, teraz sobie potańczę. To potańczyłem sobie trochę. I no. 2 tygodnie od pierwszego filmu.
へえ、面白いね。
Mogę mieć 1000 słów, a tutaj nie obserwacji, a tutaj nie mogę mieć nawet 1000 słów. No, prowadząc 2 lata. No to jest smutne, bardzo smutne. O, jeszcze hop mi zniknął, cheater, że w podłogę wbił. Ale dobra. No cóż. TikToka mam i rok, półtora roku, bo w sumie w maju zacząłem. I tam już mam 1000, ponad 1000. YouTube'a mam 3 lata, 2 lata prowadzę i nie mam nawet 700. No to jest, no po prostu to jest niemożliwe, żeby coś mieć dłużej i nie mieć, ale coś mieć mniej i mieć. To jest dziwne. No cóż, moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że w 2025 będzie już 700, a będzie, bo już brakuje 10. Mam nadzieję, że będzie 750, 800, a może nawet w końcu 1000, dlatego subskrybujcie, zostawiacie łapeczki w górę, komentarze, możecie też zostawić dzwoneczek, by nie spóźnić na kolejne filmy. Już w 2025 roku będzie kolejny film i szczęśliwego nowego roku. Pa, pa.